Witam Was wszystkich serdecznie. Tutaj rozwiążę ten konkurs. Tu jest ta samiczka, która e, jej oko pokazywałem. E, trzynaście lat, e, zielona obrączka, jeszcze wszystko dokładnie widać, nie to co badziewie z dwa tysiące dwudziestego roku. E, super się w ręce jeszcze trzyma. Jest to moja wybitna samica rozpłodowa, moja szalona. Tak, to jest ona, żona szaleńca, szalona, która wydała kapitalnie dużo fajnych gołębi. Takie ma oczko, za chwilę jeszcze raz zobaczycie go na zbliżeniu. Wydała kilka wybitnych dzieci, które wygrywały loty na wszystkich dystansach, zaczynając od lotów młodych, przez trzysetki, przez pięćsety, przez siedemsetki i to nie jedno dziecko. Wnuki tej samicy były na wystawie ogólnopolskiej, wnuki w różnych hodowlach, nie tylko mojej, bo jej wnuczka była siódmą lotniczką Polski, wnuk najlepszym lotnikiem oddziału. Także tu możecie zobaczyć to fantastyczne oczko od tej samicy, e, która no, jest na mojej hodowli. No i na pewno musi być to oko rozpłodowe, skoro wydała tyle kapitalnego, e, potomstwa, więc tutaj możecie sobie zobaczyć, jak to oko wygląda i czy faktycznie jest ono rozpłodowe, jak to się mówi. Wyniki dzieci mówią samo za siebie, a wy jeszcze raz możecie ocenić i się wypowiedzieć. A takie oczy mają jej dzieci.